Jeżeli ktoś zna literaturę oświęcimską, jeżeli ktoś zna literaturę wojenną, jeżeli ktoś zna i tym się po prostu kiedyś interesował, tak, po prostu wyrobił swój pogląd. Ja myślę, że to, w jaki sposób my się porozumiewamy z naszymi sąsiadami zza Odry, przez no, od tego momentu, kiedy zaczęliśmy tam jeździć, kiedy zaczęliśmy się z nimi przyjaźnić, kiedy oni przyjeżdżali tutaj na studia, kiedy zaczęliśmy rozmawiać również o rzeczach bardzo trudnych, o tych, o których i pani mówi, i o tym, o czym mówiła pani Hildegarda, i o tym, o czym mówili tutaj wszyscy państwo, i o tym, o czym mówił profesor. Czyli po prostu musimy do tego wszystkiego dojrzeć.
Ja osobiście prowadzę często w takim ośrodku pod Berlinem seminaria z młodzieżą polsko-niemieckie, które zazwyczaj skupiają się na eliminacji uprzedzeń, stereotypów. I co tutaj jest ciekawe, że mimo że to są młodzi ludzie, mimo że mamy już rok 2009, to no niestety jeszcze te uprzedzenia nawet w młodych ludziach gdzieś się pojawiają i skądś się biorą, gdzieś są wewnątrz zakorzenione. Jedyna różnica, jaką ja widzę, to jest taka, czy ci młodzi ludzie pochodzą z uniwersytetów czy liceów, czy też czy jest to młodzież, która <clears throat> kształci się po prostu na poziomie zawodowym. Nic nowego nie powiem, jest to po prostu, wydaje mi się, kwestia edukacji. Zawsze dla mnie ciekawe na tych seminariach było to, że można było porównywać obydwa te kraje i tutaj ten kontekst szczeciński, szczecińskiego pogranicza. Niestety do tej pory mi takie pojęcie, można było wspomnieć o Polakach, którzy nagle mieszkają w Grambow, w Löcknitz i to jest ciekawe, ale zawsze na pytanie, które się pojawiało, a co z Niemcami, którzy zostali po wojnie w Szczecinie, ciężko mi było odpowiedzieć, ponieważ tej wiedzy publicznie dostępnej jest bardzo mało. Stąd też się cieszę, że taka książka powstała. Może tyle tego wstępu o mnie, a mam pytanie, z którym tutaj przyszedłem. Ono jest pewnie zgoła odmienne i dosyć przyziemne, aczkolwiek bardzo mnie interesuje. I to jest pytanie do bohaterów tej książki. Ciekawi mnie, jak oni to przeżyli, jak państwo odnaleźliście się w językowo odmiennym nagle mieście. Dla mnie jest to bardzo surrealistyczne obudzić się, kiedy ludzie mówią kosmicznie odmiennym językiem. To nie jest język, nie wiem, holenderski, niemiecki, tylko to jest język niegermański, język słowiański i jak następowało przystosowanie się do takiej rzeczywistości? To jest moje pytanie.
Może chciałabym odpowiedzieć najpierw na to pytanie.
Jak tam z mową. Właśnie to było bardzo trudne. Bardzo trudne, to znaczy moi rodzice umieli, moja mama bardzo dobrze po niemiecku i bardzo dobrze po polsku, bo pracowała tutaj te ziemie właśnie, o których ja mówię, i Chojnice także, Konitz, to były raz niemieckie, raz polskie, ale nie raz, to znaczy z dnia na dzień, tylko przez jakieś tam wiele lat. I także moja mama umiała dobrze, bo pracowała u adwokata z językiem niemieckim i polskim. Tatuś znał polski bardzo słabo, bardzo słabiutko. I jak to wyglądało? Właśnie, dlaczego ja też jestem, mam taki, no po prostu, nie, już tam akcent tam Kalgo 6, ale po prostu dlaczego ja mam taki żal? To wszystko, o czym ja będę mówiła, to strasznie człowieka boli. I to nie boli tylko z wczoraj na dzisiaj, ale to już całe 60 przeszło lat. Myśmy musieli zaraz uczyć się języka polskiego. Szliśmy do szkoły polskiej, no i ja miałam łatwo, bo mama zawsze troszeczkę nam pomagała. Ale byli uczniowie, właśnie ci, którzy zostali z tych rodzin, i oni mieli wielkie trudności, bardzo wielkie trudności, ale jakoś przebrnęli. Przebrnęli i jakoś z tym, że bardzo długo jeszcze niektórzy to taki ten akcent jakiś dziwny mają, po polsku jakoś to nie brzmi tak, jak powinno.
Szczecin musi odkryć własną historię. On jej ciągle tak naprawdę nie odkrył. Jest wielu zapaleńców, którzy to robią, natomiast trzeba by jakby ciągle nie zdawano sobie sprawy, że ta różnorodność Szczecina, także powojennego Szczecina, jest jakby jego chyba najsilniejszą promocją w Unii Europejskiej, tylko trzeba by to w jakiś sposób wygrać współcześnie. Ja serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za przybycie.
Wiem z dokumentów, że ludzie mieli nakaz wyjazdu, że ludzie rzucali stąd pracę. Zarówno do kraju polskiego, niemieckiego, Oczywiście można było szkołę w Szczecinie nie było. Tak, a tutaj się okazuje, że można było zostać bez przypadku, że jak ktoś chciał, to się powiedział. Ja zaczęłam pracę w 72 roku. To jeszcze była stara kotłownia, więc
Bierzemy, zaczynamy schodzić w dół, zrobić bardzo czyli na
Pokazali mi.
Tatuś ze synem.
Są tam jeszcze jakieś domy, czy nie ma
Po niemiecku. Zaraz tu się zaczyna. Tu się zaczyna. Usiądź sobie, babciu.
I rozumiem bardzo dobrze. Tylko ci, którzy
Pani
rozmawiałam
To jeszcze chciałam powiedzieć.